Polskie parki odwiedza rocznie szesnaście milionów obywateli, a to oznacza, że jest ogromne zapotrzebowanie nie tylko z punktu widzenia ochrony przyrody, a to jest główny cel parków, zachowanie dziedzictwa przyrodniczego Rzeczypospolitej, ale również z punktu widzenia obywateli do tego, żeby odwiedzać parki narodowe, być blisko przyrody, poznawać przyrodę taką, jaka ona jest. Parki narodowe w Polsce to ciągle poniżej jednego procenta terytorium kraju, a to też oznacza, że parki zajmują naprawdę niewielką powierzchnię i warto również i w takim wymiarze pomyśleć, jak zwiększać obszary dotyczące funkcjonowania parków. My też stoimy wszyscy przed wyzwaniami dotyczącymi ochrony bioróżnorodności. Mamy do czynienia ze zmianami klimatu. Te rzeczy się dzieją naprawdę i to nie jest żart. A ochrona bioróżnorodności to zwiększanie obszarów cennych przyrodniczo.
Ja jestem dumny jako senator tej ziemi, że stoję przed państwem, dlatego że nasz tutaj przyjazd przede wszystkim ja traktuję, <clears throat> panie przewodniczący, jako ogromne podziękowanie dla wszystkich tych, którzy tutaj ciężko pracowali.
W województwie lubuskim opracowujemy, finansujemy z dostępnych nam funduszy unijnych profesjonalnie przygotowane wieloletnie programy edukacyjne dla dzieci i młodzieży związane z ochroną środowiska. Będziemy wspierać także tego typu miejsca jak Park Narodowy, w którym się znajdujemy. Zapewniam, że będziemy się ze wszech miar starać wykorzystać te wspaniałe walory, którymi dysponujemy, żeby wszystkich zachęcać i uświadamiać, jak ważna jest ochrona środowiska, jak ważne są i niebezpieczne zmiany klimatyczne i musimy zjednoczyć wszystkie siły, żeby tym zagrożeniom się przeciwstawić.
Ludzie są częścią przyrody. Z jednej strony jesteśmy częścią środowiska, a z drugiej strony najbardziej zagrażamy temu środowisku i tylko ludzie mogą poprawić to, co się dzieje dookoła nas. I albo sobie zdamy z tego sprawę, że niczego innego jak planeta Ziemia nie mamy i nie mamy gdzie się stąd wydostać, albo zaczniemy szanować przyrodę i będziemy o tym dyskutować między innymi na takich spotkaniach, mając dostojnych gości dzisiaj tutaj w województwie lubuskim, albo będziemy udawali, że nic się dookoła nas złego nie dzieje. Katastrofa na Odrze, składowiska nielegalne odpadów, musimy być zdeterminowani do tego, żeby podejmować działania i albo to zrobimy, albo będziemy cały czas mówili, że okej, to jakoś będzie.
W imieniu swoim, całej zgromadzonej tu załogi parku i Rady Nałogowej Parku witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy zaszczyceni, że możemy Państwa gościć w naszym ośrodku muzealno-edukacyjnym w Słońsku. Jesteśmy dumni, że udało się Państwa tak licznie Zgromadzić tutaj u nas ludzi, którzy chcą słuchać, chcą rozmawiać o parkach narodowych, o ich przyszłości, o roli, jaką pełnią w społeczeństwie.
Dzisiaj obchodzimy w tym roku trzydziestopięciolecie tego, kiedy nasz Senat w naszej ojczyźnie znowu funkcjonuje. Chciałabym, aby Państwo obejrzeli wystawę, która dotyczy przede wszystkim historii Senatu, historii właśnie, która wydarzyła się również w tym osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jest to bogato ilustrowana zdjęciami, zdjęciami z wyboru i reaktywacji sali posiedzeń, no, której nie było i którą dopiero musieliśmy stworzyć. Dopiero w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w tej sali posiedzeń, w której obecnie obradujemy, zaczęły się obrady Senatu, ale również roli Senatu, jego znaczenia umocowania w Konstytucji i szczególnych wydarzeń, które towarzyszyły nam przez te ostatnie trzydzieści pięć lat.